Ale czekaj, chodź tu, stań obok mnie.
To co?
Tak wiesz, jak za starych czasów trzeba się przywitać, tak?
Aha, no. To sorry, no.
<laughs> Kurde, ja nie mogę. Ja bym chciał się przywitać tak, jak kiedyś się witałem na Palionowie, ale jakoś mam blokadę, <laughs> wiesz.
A to ty, jak ty się witałeś?
No nie wiem właśnie, było takie...
Siemano.
No, że siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku.
No to no ja już jestem w ogóle wdrożona w to, nie? Ja już mogę się tak, ja się nawet mogę za ciebie przywitać.
To dawaj.
Serwus YouTube, dzień dobry, z tej strony Milky, a to kolejny odcinek na kanale Filipa. Nie spodziewaliście się mnie tutaj, co? Ja także siebie tutaj nie spodziewałam się. Witaj Filip, cześć.
O, cześć, cześć, cześć. <laughs> Witam.
Cześć, cześć. No i widzisz, patrz jak miło tutaj jest wśród przyjaciół.
Ale jest dziwnie, ale mi dziwnie.
Bardzo dziwnie. Nie nagrywałam rok, widzowie. Rok.
To w sumie niedługo.
No nie.
No ja już mam wrażenie, że to w ogóle dłużej było, że już się tyle wydarzyło w tym czasie, że dobra.
No.
Dobra, no ale nieważne, bo nam się zamienia w podcast tu jakiś. Witamy widzowie, witamy oczywiście w Minecraft, tak? Razem z MKBMK1. Dzisiaj będziemy grali w Bed Wars.
I gram pierwszy raz Bed Wars od nie wiem ilu lat, więc sorry jak ten, będzie źle.
Odpalaj to, odpalaj po prostu. Idźmy zagrać w te Bed Warsy i ja, kurde, już wycieram łzy, bo się wzruszyłem na myśl, że po tylu latach <laughs> wspólnie w Minecraft.
Dobrze. Ale ty masz w ogóle taki świąteczny skin, ty jesteś przygotowany na wszystko, na tutaj tą sytuację. Ja w ogóle, ja jestem taki w moim standardziku.
Ja go po prostu nie zmieniłem od poprzedniego roku.
A. Serio?
Nie no, żartuję, zmieniłem.
Mocno.
O jest, jest, let's go!
Powiedz, jaki jest plan w ogóle.
Ja nie mogę, Bed Wars! Dobra, słuchaj, plan jest prosty. Musimy dzisiaj wykorzystać taki stary, prawda, jak to się nazywa, stary sposób, który był modny z 10 lat temu, ale my oczywiście, jak wiadomo, jesteśmy na czasie.
Spóźnieni, standardowo, nie? Mi ktoś napisał nawet, że ten, bo ja nagraliśmy na moim TikToku trend, Furioza nigdy swoich nie zostawia, nigdy Welcome Golden, no i ktoś mi napisał, że mega spóźniony trend i mnie strasznie zhejtował, więc... No znowu to robimy, znowu to robimy, znowu się spóźniamy. Dobra, co mam robić?
Tak jest, patrz, robisz mur, zrób to i później robimy takie coś.
No? Robię to. Ej, dobra, ale ja myślę, że ci ludzie są mądrzy i wiedzą, że to nie jest ta mapa, na której jest wełna, ale dobra, w porządku.
Nie, nie, nie. Zobaczysz, gramy z debilami, serio.
Mi się wydaje, że Minecraft tak poszedł do przodu i ogólnie oni mają już takie po prostu sposoby na wygrywanie tego, że mamy przerąbane, nie?
No tak, no będą nas takimi trikami niszczyć na pewno, no ale no trudno, no.
Tutaj potrafią wszystko.
Dobra, gdzie jest to łóżko? W którym miejscu? W tym miejscu jest łóżko i trzeba tak sfejkować.
Ale ty jesteś.
<laughs> Ale fake, kurde. No nie wiem, czy ktoś się na to nabierze?
Powiem ci. Wierzę w to, wierzę w to, wierzę w to, że tak się stanie.
Ja też, ja też. Widzowie, oczywiście, żeby urozmaicić ten materiał, będziemy odpowiadać również na pytania. Za każdym razem, jak ktoś z nas zginie, odpowiadamy na pytania. W sensie głównie Emilia będzie odpowiadać, no bo to pytania do niej zadawaliście u mnie na Instagramie, więc serdecznie zapraszam na Instagrama. Do Emilii również. O.
Ja tu nie będę umierać, nie wiem czy wiesz, przez cały czas, przez cały odcinek będę żyć, więc nie odpowiem na ani jedno pytanie prawdopodobnie, niestety widzowie.
Okej, no to dziękujemy za oglądanie.
Sorry. <laughs> Trzymajcie się widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku za rok. Bon voyage.
Bon voyage.
Ej, potrzebuję dwóch złot. Złót?
Złót? Z dwóch złót?
Dwóch sztabek złota, żeby mieć tych, zdroje mieć. Zbroje, zbroje, zbroje.
Zdroje.
Co? Ja nie wiem mówić.
No, to kurczę, zbieraj na te swoje międzyzdroje, tak?
Mam prezent. A, bring to shopkeeper.
Skąd masz prezent?
A nie wiem, czekaj, kto to jest shopkeeper? No nic nie dostałam. Mam zdroje, ja już mogę walczyć, nie tak szczerze.
No to leć, leć, o to chodzi. Jak zginiesz, to odpowiadasz na pytanie, nie?
Dobra. Czekaj chwilę, gdzie tu są diamenty? Tu.
O, patrz, jakie jest tu zabezpieczenie tego teraz piękne. No coś pięknego.
Ciekawe, czy się ktoś to nabierze.
No ja mam nadzieję.
Ja też, ale są tylko nadzieje. A nadzieja jest matką głupich.
Idziesz po diamenty?
Tak, ja już jestem nawet po diamenty. Ja już tutaj zdobywam. Wiedzieć.
Nie no, przysięgam, muszę wydmuchać nos, bo kurde, ja już się śmieję za bardzo.
Co mam ulepszyć? Ty mnie słyszysz? Dobra, widzowie, chyba nie słyszę, ale ja coś robię jak coś. Konsternacja... Kontrnatarcie pułapka. Dobra, to czytać też nie umiem, widzowie, jak coś.
Coś mówiłaś?
Nie.
Dobra, musimy szukać walki. Musimy szukać walki, no bo bez szukania walki...
No ja nie szukam żadnej walki, to walka sama mnie znajdzie. Ja idę teraz po emeraldy, bo tak się składa, że ej, mam emeraldy normalnie, dwa emeraldy.
Prezent mam też!
O, widzisz? No widzisz. Niebiescy i czerwoni w ogóle cały czas walczą i tam jest naprawdę gruba walka i chyba przez to mamy w miarę święty spokój. Żółci się zbroją, więc też mamy święty spokój, bo robimy to, co oni. O kurde, ja będę się chyba bić.
<laughs> Nie, nie.
Hej, sojusz. Nie!
O, tu można sojusz normalnie. Ja nie mogę, jak ja dawno nie widziałem tej animacji na prawy przycisk myszy.
Bez kitu! Ja tak samo, ja tak dla beki sobie to ten. <laughs> Sojusz, ej, sojusz, oni nie wiedzą, o co chodzi.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Co? Czekaj. O kurde!
Lecisz, lecisz! O kurde.
Ach! Ej, oni mają na pewno cheaty, bo ja nie żyję.
Zginąłem, a ty?
Ja też zginęłam.
A, okej.
To jest moja pierwsza śmierć.
To są tu, są tu, są tu!
Idzie do nas!
Ja pierniczę, łóżko od... Nie, nie wiem co.
Pup, pup.
Czekaj, bigo, bigo, bigo! Ja pierniczę.
Biego, biego, biego. Biego, biego.
Dobra, oni mają jakieś, oni mają cheaty.
Oni mają na pewno cheaty, no mówię ci. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, że oni nas tak biją. Dawaj.
Dobra, leży, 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 poszło, pękło.
Dwie śmierci.
Co to jest za minka tutaj? <laughs>
<laughs> Same, tak się właśnie czuję.
Nie, no dobrze, dobrze, tylko kurde, wiesz co, ja nie wiem, jak ja mam wrócić teraz z powrotem.
Pomóc ci?
No czekaj, no rzuć mi tu jakąś wełnę.
<laughs> Masz. O, wszedłeś.
Okej, dobra, udało mi się.
Wkurza mnie już ta gra, nie? Wkurza mnie ta gra. Normalnie się tak wkurza. Już się odpaliłam, nie? Ja już idę na tych szarych. Czerwony się buduje.
Dobra, ale czekaj, czekaj, stopuj, stopuj, pytanie, pytanie!
Nie, ja idę na szarych. No dobra, słucham, słucham, no.
Uwaga, pierwsze pytanie do ciebie. No dobra, w sumie też do mnie. Czemu ty i Emilka odeszliście z Palionowa?
Dobra, widzowie, ja bym wam odpowiedziała na to pytanie, ale dajcie mi chwilę, bo tutaj czerwony na mnie idzie. I pomóż mi, pomóż mi.
Dobra, idę, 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 idę.
Ale nie, no serio, miałeś mi pomóc. O, dobra, super, dzięki. Au! No i trzecia śmierć będzie.
Wypadłem poza burt. O, widzę, że lecimy razem. Oj, odpowiemy na trochę pytań w tym odcinku, coś tak czuję. Ej, dobra, ale tak swoją drogą, tak swoją drogą. Chciałem zauważyć, że ludzie odkąd tu przychodzą, rozwalają tamtego, kurde, tego jeża i w ogóle nie wpadają na to, żeby się wkopać na dół. Czyli działa, czyli działa.
Dobra, ja ogólnie już mam swoją własną, podjęłam decyzję. Ja po prostu tutaj kupiłam 5 fireballi i tutaj stoję i tyle.
Dobra, a możesz w końcu odpowiedzieć na pytanie?
Tak, mogę. Więc widzowie, jeżeli chodzi o odejście z Palionowa, to po prostu mam wrażenie, że w pewnym momencie się troszeczkę tam Wszyscy zatraciliśmy na tym Palionowie i przestaliśmy się skupiać na tym, co jest najważniejsze, czyli na pielęgnowaniu naszej przyjaźni. Wiele nam rzeczy tam, w sumie wiele rzeczy tam nie pasowało, więc postanowiłam właśnie z tego powodu odejść, ale też wiele rzeczy się wtedy spotkało w czasie, ogólnie w moim życiu prywatnym. No i też ciężko mi było nagrywać Minecrafta cały czas, ciężko mi było wymyślać pomysły, strasznie mnie to po prostu pochłaniało, no i z tego powodu ogólnie zrezygnowałam w sumie z YouTube'a i też odeszłam z Palionowa.
Mocne.
A ty dlaczego odszedłeś z Palionowa, co?
Kurczę, no bo po prostu nie było tam już dla mnie miejsca, no tyle no.
Rozumiem.
Chyba nic bardziej skomplikowanego.
Mamy jeszcze chyba dwa pytania ogólnie. Na dwa pytania musimy odpowiedzieć, nie?
No tak, właśnie, jeszcze drugie, <laughs> no właśnie. Dobra, no to w takim razie, czy myślałeś o wróceniu do nagrywania na YouTube?
Myślałam ogólnie. Ostatnio w sumie takie myśli mi przychodziły przez głowę, ale jakoś tak nie zdecydowałam się na to, ponieważ no, mam też wiele innych moich projektów, które realizuję, mam też pracę taką normalną, wiecie, już nie jestem, słuchajcie, youtuberem, influencerem, tylko normalnie chodzę do pracy, która mi sprawia bardzo dużą przyjemność, zdecydowanie większą niż właśnie wcześniej to nagrywanie na YouTubie, bo tak jak mówiłam, strasznie się ja w tym też zatraciłam, no więc ciężko byłoby mi to wszystko po prostu zostawić, no i znaleźć jakikolwiek czas na to, aby tutaj nagrywać filmy na YouTube'a, ale staram się być aktywna na Instagramie, na TikToku, no i tam możecie mnie śledzić. Też wam zdradzę taki malutki spoiler i taki malutki smaczek, niebawem ruszam z nowym projektem właśnie na TikToku i na Instagramie, więc no możecie mnie tam obserwować i może wam się akurat to spodoba, co tam będę tworzyć, no ale do Minecrafta raczej nie wrócę też, widzowie, ja mam 23 lata, jestem już starą osobą, ja już nie jara mnie ten Minecraft tak jak kiedyś, wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że to rozumiecie, trochę wyrosłam z tej gry, o, tak myślę, że powinnam odpowiedzieć na to pytanie.
Ja mam 24, mnie jara Minecraft jeszcze bardziej się jarał.
Okej, rozumiem. Znaczy, ja też czasami tak mam, siadam sobie i ten, jak byłam chora na przykład, no to normalnie włączyłam Minecrafta, stworzyłam sobie swój własny świat i tam sobie grałam, no ale tak ogólnie, żeby codziennie grać, to ciężko. Nie mam na to po prostu czasu, widzowie. Ej, czerwonych i niebieskich nie ma! Patrz, nie ma czerwonych ani niebieskich.
Co? No tak, no jesteśmy tylko...
Czyli my, żółci i szarzy.
Są trzy drużyny już tylko.
That's crazy.
A gdzie są szarzy?
Ej, szczerze jestem w szoku. Ale ja mam bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo prezentów. 7 mamy emeraldów. Możemy za to nawet już obsydianowe coś kupić.
Ej, idzie szary, idzie szary.
A niech idzie, niech idzie, come to me, zapraszam, welcome golden.
Wow, ale mnie uderzył, ale mnie... Walisz go z tego łuku?
Nie wiem, nie, bo nie trafię.
Ej, my odpowiedzieliśmy na wystarczającą ilość pytań, ile razy zginęliśmy?
Nie, jeszcze jedno pytanie, jeszcze jedno pytanie. Tak mi się przynajmniej wydaje, z samych obliczeń tak wynika.
No dobra, no to w takim razie kolejne pytanie do ciebie. Jak tam twój kot?
Jak tam mój kot? Dobrze, Vincent ma się bardzo dobrze. Trochę rozrabia widzowie, ale to zawsze rozrabiał, nie? To jest zawsze taki po prostu mały, mały sierściuch, który irytuje, denerwuje swoją osobą, ale jest przekochany, kocham go z całego serca. Nawet ostatnio był, słuchajcie, Filip tutaj u mnie, ponieważ byliśmy wspólnie na szlachetnej paczce i właśnie Filip znowu tutaj spotkał się z Vincentem. No, Filip się popłakał, nie? Normalnie się popłakał, jak on go zobaczył. Był bardzo wzruszony tą sytuacją całą, więc no fajnie, nie? Kurde, mol, tam jest typ!
Nie wiem, widzowie, co ona gada.
Pomocy!
Co jest, co jest, co jest?
Nie! Umarłam! Umarłam! <laughs>
Jak to się stało?
Miałam łuk i strzały i mnie chłop zrzucił, no bo jestem głupia i mam 5 IQ na minusie w dodatku.
Kolejne pytanie w takim razie do ciebie, już możesz odpowiadać. Czy byliście kiedyś razem?
Widzowie, nie byliśmy nigdy razem. To wszystko to był tylko i wyłącznie Minecraft. I przepraszam widzowie, że mówimy wam o tym, bo wiem, że dla wielu z was było to po prostu no dzieciństwo. No ale no powinniście to wiedzieć, że to nie tak, że byliśmy ten na żywo razem, nie?
No.
My się przyjaźnimy.
Wyczerpałaś temat, co tutaj dużo gadać. Ło, ale mamy guardianów tutaj. Jeden za drugim. Chodźcie tu.
Ej, oni mają diaksowe te, my mamy przerąbane. Najlepiej jakby oni się sami wybili, ci żółci, ci szarzy, ale ja widzę, że my mamy oboje taki sam ten pomysł na grę.
Mhm.
Czyli po prostu siedzimy w bazie, nie?
Tak.
Ej.
Szary próbuje tutaj, tak próbuje, tak kombinuje, kombinuje.
Kombinator.
No walgnij go z łuku, no. Super.
Walłam.
Walłam.
Dostał w czambo.
Dobrze.
Ale on może próbować odwrócić uwagę swoją.
Odwrócił. <laughs>
Odwrócił. No czemu ja jestem taka...
Dobrze, dostał, wal go, wal go!
O, trafiłam w niego! No cały czas próbuję, to nie jest takie proste, bo ja go nie widzę, on się cały czas zabunkrowywuje. Strasznie... O nie! Żyjesz?
Tak, kłopoty.
Jest okej, szafa gra?
Szafa gra. Czekaj, bo kurczę nam tu...
No i co, masz? Nie masz strzał, koleżko, co? No ała! Gościu! Tu są typy! Tu są typy, Filip! Jest szary u nas gościu!
Gdzie?
Jest szary gościu u nas! Zabijaj go, ja znowu nie żyję!
Ja też.
Nie żyjesz?
No, ale spokojnie, mamy super obudowane łóżko.
Alarm. O, teraz się alarm włączył, no to dzięki, nie? Widzowie, dwie śmierci.
Dobra, ja też zginąłem.
Jasny gwint!
Ej, oni nie umieją znaleźć łóżka!
Nie umieją, nie umieją, nie, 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 stary, nie!
Nie.
Straciliśmy łóżko! Nie! Ej, zabiłam go, a ja żyję jeszcze, ja żyję, ja się ukrywam, ja się ukrywam.
Dobra, zabił mnie. No dobra, no to dawaj, no to próbuj, próbuj, próbuj. Wykorzystaj wszystkie emeraldy do tego, żeby się uzbroić.
Nie, no nie ma szans, co ja mam zrobić?
Jedyna szansa to jest to, że musisz kupić kill-off.
Ja już nie chcę tu grać.
Czekaj, ci powiem, z czego oni mają, jak mają obudowane to swoje łóżko. Oni mają z desek po prostu obudowane, czyli no po prostu musisz mieć siekierę i weź sobie ender perłę i po prostu musisz się tam zakraść. On idzie już do ciebie, on idzie cię wykończyć.
Okej.
Klikaj shift i się chowaj gdzieś, żeby pomyślał, że już sobie gdzieś poszłaś. Już jest przy twoich diamentach.
Stary w połowie drogi, dobra, spokojnie, ja mam na to plan, ja mam na to plan, ja mam na to plan.
Wypił potę na niewidzialność, idzie na niewidzialności. Dobra, już jest GG, nie?
Dobra, niech se idzie.
On ma kurde taktykę. Już jest na tym moście, jest na zielonym moście, łączy, no się widzi, nie?
Ja też.
No i jest, o, no od pleców cię zaszedł, no.
Ja też mam taktykę. Bo ja po prostu nie zdążyłam zrobić moją taktykę, nie zrobiłam mojej taktyki, bo ja miałam Ender Pearl kupioną i tak dalej, ja po prostu wyszłam z wprawy i tak to wygląda, no.
Ajajaj! No wiem, wiem, ale to była pierwsza gra. Jeszcze jedna przed nami.
Muszę odpowiedzieć teraz chyba na dwa pytania.
Tak, musisz odpowiedzieć na dwa pytania, więc już ci wybieram kolejne. Uwaga. O, patrz, zadała pytanie normalnie twoja ulubiona koleżanka. Czy tęsknisz za nagrywaniem na YouTube?
Czy tęsknię? Oczywiście, że tęsknię. Ostatnio nawet oglądałam odcinki z Izolatki oraz odcinki jak Filip żygał po pizzy w Krakowie. <laughs> Strasznie zatęskniłam za tym, tak szczerze, ale nie no, tak serio. Mega zatęskniłam, ale też tęsknię za tymi czasami minecraftowymi, bo no jak sobie po prostu przypomnę, mam taką nostalgię, jakby, w sensie jakby tymi początkami dosłownie, jak my, przysięgam wam, że jak się zaczęła pandemia i ja przyszłam na Palionowo i zaczęliśmy tam grać, to budowaliśmy zamek. I to jest moje najlepsze wspomnienie z budowy tego zamku, bo my chyba siedzieliśmy na Discordzie do 3:00 w nocy I budowaliśmy ten zamek. I nie wiem, czy ty pamiętasz, co się działo podczas budowy tego zamku.
Pamiętam.
I to przysięgam, że jest naprawdę moje najlepsze wspomnienie ogólnie z naszego całego nagrywania, nie?
Piękne, O, czekaj, tu robimy dalej taktykę, tą co w poprzednim, tak tylko napomknę.
No. Dobrze, dobrze, dobrze.
Piękne czasy, jak najbardziej zgadzam się. Fajnie, no jakby... No budowanie tego zamku było fajną, fajną sprawą, to faktycznie. Ale jeszcze jedno pytanie ci zostało do...
Było wtedy serio super. Idzie szary, idzie gościu, idzie gościu, idzie gościu, idzie typ.
Nie no, oni są jacyś, kurczę, oni są jacyś specjalnie spoceni.
Typy idą.
Patrz, co on robi!
Typy idą.
Ja pierdzielę!
<laughs> Co się stało? On mnie zabije, no zarobiście, już straciliśmy łóżko, ja już tutaj umieram. Nie, no jesteśmy takie słabiaki po prostu.
Dobra, no to kolejne pytanie do ciebie. W sumie do nas, ale ty odpowiesz. Ile my się już znamy?
Ile my się znamy? O kurde. Ach, pamiętam, że ogólnie jeżeli chodzi o sytuację naszego poznania, to ona wygląda tak, że kiedyś taki Filip Szczypka napisał do mnie na Messengerze, żebym jego kanał oceniła. <laughs> Oceń mój kanał, bo ja tam zaczęłam nagrywać i tak dalej, no bo ja byłam, wiecie, dużą youtuberką, nie?
<laughs> Ja pierdzielę, jaki ja byłem kiedyś głąbem.
No i Filip do mnie napisał, żebym oceniła jego <laughs> kanał. Ale ja mu nie odpisałam, bo ja byłam strasznie popularna, no to gdzie on to pisze o jakimś kanale, nie?
No, miałeś 1000 subów wtedy.
I potem Paweł Palion miał urodziny i z racji tego, że miał urodziny, to właśnie Filip poprosił mnie o to, żebym mu nagrała życzenia dla Pawła.
Z czego ty to robisz ten mur? No dobra, to jest dobre, to jest dobre, to jest...
No z tego, bo to jest drewno.
No dobra, dobra, dobra.
Ja myślę, tylko że jest przypał, nie? Bo ja nie mam już drewna. No i spotkaliśmy się potem. Gdzie my się spotkaliśmy pierwszy raz? Na meetupie? Na Jemie!
Nie. Znaczy, jechaliśmy na IM, ale pierwsze nasze spotkanie odbyło się pod Biedronką.
Pod Biedronką? Na tą niebieską w Pszczynie.
Tak.
Ej, pamiętam, no, ale czekaj, w którym to było roku?
2017.
Tak? 2017, czyli 8 lat się znamy, widzowie.
Mhm. Kupa czasu.
To jest połowa mojego życia. Miałam 16, widzowie, jak coś.
<laughs>
Nie no, żartuję, niestety nie mam. Mam 23 i jest strasznie mnie to boli, ogólnie rzecz biorąc.
No dobra, dobra, no ale my zginęliśmy, więc i tak zadaję ci kolejne pytanie, uwaga. Jaki Milky <laughs> ma rozmiar stopy?
Mój rozmiar stopy, czemu się mnie pytacie o to?
Nie wiem, <laughs> ale jest takie pytanie.
O co chodzi?
I całkiem przypadkowo człowiek, który je zadał, ma nick Stalker Palionowo.
Strasznie dziwne. Dziwne.
<laughs>
Okej, świetnie. No to mój rozmiar stopy to jest, widzowie, 2,5. 2,5 metra, oczywiście. Nie no dobra, tak serio to 38, ale nie wiem, po co to jest ludziom ta wiedza, ale okej, no spoko, no. Czy kolejne jakieś pytanie, czy ja już jestem enough?
O, ciekawe jest, czekaj, no nie, no chyba, no tak, nie wiem, już się gubię w tym, więc odpowiedz jeszcze na jedno. Jakbyś miała opcję nigdy nie nagrać jakiegoś odcinka, który na przykład jest już na twoim kanale, jak, dobra, czekaj, bo to jest tak zadane pytanie, że trzeba je zredagować na nowo.
No.
Czy jakbyś mogła cofnąć czas, to czy jest jakiś odcinek na twoim kanale, którego byś nie nagrała?
<laughs> No szczerze powiedziawszy, mało mam w ogóle takich odcinków, które, jakby to dobrze ująć. Nie ma za wiele odcinków na moim kanale, które jakoś szczególnie się wyróżniają, tak bym to ujęła, w ostatnim czasie. Raczej pamiętam tylko te właśnie starsze odcinki oraz takie odcinki pokroju właśnie z Filipem, na przykład jakaś izolatka i tak dalej. Więc te rzeczy by na pewno powtórzyła takie vlogowe, ale czy jest jakiś odcinek, którego bym nie nagrała? Szczerze nie, ale jest wiele odcinków takich mdłych, że one nie są złe, tylko po prostu są takie, wiecie, no nic nie zmieniły ani w moim życiu, ani pewnie w waszym, nie? Więc jakbym po prostu mogła cofnąć czas, to wiadomo, że bym wiele inaczej rzeczy zrobiła, ale człowiek się uczy na błędach, także nie cofałbym czasu.
Czego się nauczyłaś na swoich błędach?
Czego się nauczyłam na swoich błędach? Trzeba się zawsze patrzeć na siebie. Przede wszystkim jak ty się z czymś czujesz, a nie dopasowywać się do innych ludzi.
Okej, okej. Obuduj łóżko! Obuduj fake łóżko!
No jest zabudowane.
Nie no, to szczerze to jest tak dobry sposób z tym łóżkiem.
Zielony, przestań.
Jestem przekonany, że on jest pewien, że my tu mamy to łóżko. Jest pewien!
Sojusz, gościu, sojusz. O, patrz, on tutaj pokazuje sojusz! Ale nie, nie będziemy mieć sojuszu.
Czekaj, patrz na niego, patrz na niego, patrz na niego, nie ufaj mu.
Odszedł. Odszedł.
Odszedł?
No odszedł, jest teraz na diaksach.
Czyli sojusz zadziałał.
Bro. No nie, umarłam!
Ja też.
W ciszy, umarłam w ciszy.
Ja też, bo mega inteligentnie stałem tuż za tobą.
<laughs> Dobra, ale czekaj.
Dobra, ale patrz, ale patrz i on tu wchodzi i on rozwala, patrz jaki debil, patrz jaki debil.
Ale go zrobiliśmy!
<laughs> Kurde, on w szoku, mówi, kurde, gdzie jest łóżko?
Ej, dobra, bo idzie drugi zielony. Skup się.
Nie no, ta taktyka jest przemocna.
Mówiłam ci od początku. No i co mi pokazujesz sojusz? Ja nie chcę sojuszu, bo nat, idź sobie stąd. Robisz ten, zbroisz się, możesz tu szybko przyjść, bo się na mnie patrzy dziwnie, boję się go.
Tak, tak, tak. O kurde.
<laughs> Też mi chodziło po głowie, ale nie chciałam mówić na głos. <laughs>
<laughs> Ja muszę to myśleć przecież i tak <laughs> to jest, będę skończony po czymś takim.
Aqua do nich idzie, zarąbiście, tylko że jest po prostu nieporadny ten Aqua.
My nie możemy stąd wyjść, no, my jesteśmy, kurczę, pod strachem ciągle, no.
Ja już nie mogę doczekać pytania, bo ty mnie tak trzymasz w niepewności, człowieku.
A, miałem pytanie, tak, pytanie, dobra, daję ci. Czuję, że teraz masz lepszy kontakt z Filipem niż za czasów Palionowa?
Chyba bym nie powiedziała mimo wszystko, ale z pewnością z Filipem mam najlepszy kontakt i to, że właśnie dalej mamy kontakt po moim odejściu z Palionowa, że wiecie o co chodzi, jakby jest, gadamy sobie teraz i gadaliśmy no dosyć długo i normalnie potrafimy się dogadywać, to po prostu świadczy o tym, że łączyła nas prawdziwa taka przyjaźń, no bo mimo wszystko poznaliśmy się zanim Palionowo i wszystko wokół stało się, no bo trochę tak trzeba powiedzieć, że takim małym biznesem, więc no wydaje mi się, że nie mam lepszego kontaktu, no bo wcześniej jednak, uważaj, gadaliśmy ze sobą prawie że codziennie, co nie? No a teraz zabiłam go, jestem zarąbista, ja nie mogę.
Lecimy w niego, lecimy w niego. Dobrze, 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 dobrze.
Sorry.
Ale żeś mu dała.
Kurde, no, dobrze.
O czym ja mówiłam?
No, że mamy najlepszy kontakt.
Aha, no o tym, że po prostu, że mamy, że no, że wcześniej gadaliśmy ze sobą codziennie, więc wiecie, to też był zupełnie, zupełnie inna relacja niż teraz, bo teraz mamy ze sobą taki kontakt sporadyczny, no ale Filip jest jedyną osobą, z którą mam kontakt faktycznie na co dzień.
No nie na co dzień, ale...
Znaczy no, że tak po prostu częściej niż z chłopakami, no nie, że no...
Że w każdej chwili se możemy do siebie napisać i się tak jakby się nic nie zmieniło.
O, dokładnie, o, dokładnie. O, no wiem, że z Palionem czy z Dave'em no nie byłoby tak samo, co nie? I tylko o nich tutaj mówię w tym kontekście, no bo w zasadzie no my czuję, że my w czwórkę tworzyliśmy takie najbardziej barwne Palionowo i takie OG, nie?
OG Palionowo.
O! Strzeliłam i poszedł w dół! Jestem świetna, rozumiesz?
Dobrze, gratulacje, brawo.
Dzięki, zdobyłam sztabkę z żelaza za to jedną.
<laughs> Ale kurde lód. <laughs> Co my zrobimy z tym przychodem?
<laughs> Nie wiem właśnie, ale idą znowu typy na nas.
Dobra, słuchaj, my gramy najbardziej frajerski Bedwars na świecie, nie? Idzie do mnie biały. Nie wiem, oni są za mocni! On mnie w sekundę mnie niszczy, no. To co ja mogę? Ej! Ja pierniczę, on ma diamentowy te...
Co? Widziałam, że świetnie ci poszło.
No bo on miał diamentowy miecz i wystraszyłem. No nie wiem, widzowie, nie, dobra, no my musimy iść na emeryturę minecraftową już, Emilia, niestety, no dla nas jest...
A zabiłam zielonego!
<laughs>
Bo z łuku go wystrzeliłam.
Ej, to jest straszne, to jest straszne.
Czaisz to?
Ja sobie teraz uświadomiłem, że my gramy w Minecrafta, nam w ogóle nie idzie.
Co?
My już jesteśmy starzy w tą grę, rozumiesz? To już nie jest to, że nie wiem, że mamy pecha. My po prostu jesteśmy starzy, mamy już twarde ruchy. Oj, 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 oj. Czekaj, bo tu jest...
Oj, fajnie.
Ja pierdzielę TNT.
Uważaj, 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 uważaj. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Strzelaj po prostu fajnie, łóżko stracone.
Dobra, chłopiec niewidzialny, chłopiec niewidzialny, no nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go. Uda się nam, uda się nam. Dobrze, jest jeden.
A drugi?
Nie, drugiego zabiłam, jakby spadł razem ze mną. Spadł razem ze mną.
Czekaj, leję się z nim, leję się z nim, leję się z nim.
Okej.
Walę go, walę go! Zabiłem!
Ja ciebie nie widzę. Co?
No!
Co ty gadasz? Ale ja cię nie widzę.
Czekaj, czekaj, zbroję się.
To nie było śmieszne.
<laughs> Dobra, uwaga, zadaję ci kolejne pytanie w czasie, kiedy akurat nie jesteśmy skupieni na rozgrywce. Jakie jest najlepsze wspólne wspomnienie z Palionowa?
Dawaj.
W sensie nasze wspólne wspomnienie z Palionowa.
No to już poniekąd na to pytanie odpowiedziałam, czyli budowanie zamku do trzeciej w nocy naszego.
Okej.
Więc to zdecydowanie takie mega fajne wspomnienie, mega, mega. Ale też szczerze powiedziawszy, no to bardzo miło też wspominam pierwszy koncert Paliona w Krakowie. Przez to, że był to taki pierwszy koncert, wiedziałam, że jest to takie trochę spełnienie naszych marzeń. No głównie Pawła, wiadomo, ale cieszyłam się, że mogę po prostu być w tym momencie razem z nim. No i też, że spotkać tylu naszych widzów, no bo tak naprawdę to tam ile było osób? 2,5 tysiąca?
No, dużo. 2,5, no.
No i to byli tylko nasi widzowie, nie?
Nie, 1700 na pierwszym.
Idzie do nas żółty, idzie do nas żółty z lewej!
No to nieźle, to nie...
Powiedzmy taką średnią.
Frajer. Nie, wymyśliłem suchara. <laughs> Jak się nazywa...
No dawaj.
<laughs> Jak mówią do Ani, którą zakopali pod ziemią?
Jak?
Pogrzebani.
Coś tak głupi.
Nie, no dobra, czekaj, no zginęliśmy, nie? No zadaję kolejne pytanie, nie? No nie wiem, no i tak zaraz padniemy.
No to ale ja ci zadałam pytanie, jakie jest najlepsze wspomnienie z Palionowa twoje?
A, moje najlepsze wspomnienie. Kurczę, no tak jak z czasów jak nagrywaliśmy Palionowo, no to najlepsze wspomnienie z nasze, no altanka imienia Mu.
A, to też było dobre, no.
Dobra, czekaj, ostatnie pytanie, jakie zadaję w tym odcinku.
Uważaj! Uratowałam ci życie. Uratowałam ci życie.
O nie, on żyje jeszcze.
A nie, jednak nie.
Już nie.
O, ale jazda.
Idzie, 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 idzie do nas, idzie do nas. <laughs> O kurde!
No ty też widzę, że nie żyjesz.
Dobra, słuchaj, ostatnie pytanie w tym odcinku ci zadaję, w sumie o to głównie chodziło w tym odcinku, żeby pogadać i pytania pozadawać widzowie, bo kogo obchodzi granie w Minecraft, tak?
<laughs> Dokładnie. Mnie.
Pytanie od Oliwka Eni. Myślisz, że legendarne duo powróci na dłużej?
Kurde, co za pytanie. Ciężko mi powiedzieć, na pewno nie w Minecrafcie, ale być może legendarne duo powróci poza granice <laughs> jakiej Polski?
Polski.
Ja zostaję w Polsce.
<laughs>
Nie, no ale wydaje mi się, że no, po ostatnim naszym spotkaniu na naszej paczce postanowiłam sobie bardziej pielęgnować naszą przyjaźń i mam nadzieję, że po prostu częściej uda nam się spotykać ze sobą i nagrywać jakieś fajne filmy dla widzów.
Otóż to. Więc czy to powrót legendarnego duo? Pewnie nie w takiej formie, jakbyście wy tego wszyscy oczekiwali, ale no na pewno będziemy sobie coś z Emilią działać co jakiś czas, tak?
Poniekąd tak. I możecie nawet sprawdzić nasze TikToki, ponieważ tam na TikTokach naszych i na Instagramie wpadły bardzo fajne filmiki, więc możecie się pośmiać razem z nami, nie?
Tak jest. Tak jest, tak jest. No dobra, no to Emilia, no dziękuję ci bardzo za ten odcinek. Bardzo fajnie, że wystąpiłaś.
To ja dziękuję za zaproszenie.
I no i co, no i do następnego odcinka widzowie, a wy zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i no i pozdro, nie?
Pa widzowie!